To twoje auto?
Tak, to moje. Znalazłeś je? Gdzie było? Jak je znalazłeś?
Ukradłem je.
Słucham? Ukradłeś moje auto?
Tak, to było bardzo proste. Zostawiłeś je otwarte, z kluczykami w środku.
Oddaj mi je natychmiast. Masz adres.
Myślisz, że ci je przyprowadzę? Za darmo? Ile za nie dałeś?
Jakieś trzysta tysięcy.
Wystarczy, że dasz mi połowę.
Nie ma szans. Nie mam takich pieniędzy. Po prostu oddaj mi auto, proszę.
Nie, pieniądze albo nic ci nie oddam.
Chyba nie wiesz, kim ja jestem. Nie pogrywaj ze mną. Przyprowadź je natychmiast albo...
Nie boję się. Teraz cena wzrosła do dwustu tysięcy.
Jak dam ci kogoś numer telefonu, to znajdziesz, gdzie ten ktoś mieszka? Jego rodzinę i dosłownie wszystko?
Po co ci to?
Nie zadawaj zbędnych pytań.
Dobra, zdobędę te informacje. Cena to dziesięć tysięcy.
Dobra, wysłałem pieniądze. Dobra, dzięki. Wygląda ci to znajomo?
Czemu jesteś pod domem mojej siostry? Jakim cudem ty w ogóle?
Nieważne, mam twoją siostrę w bezpiecznym miejscu.
Oddaj ją natychmiast. Oddam ci to głupie auto. Proszę.
Oprócz tego chcę jeszcze sto tysięcy.
Nie mam takich pieniędzy. Proszę, oddaj mi moją siostrę.
Brak pieniędzy równa się brak siostry.